Zaczynamy naszą metropolię na jednej parceli bez modów. Dobra, zacznijmy sobie od zrobienia ulicy. Wejdziemy do przodu nią. Tu myślałam, żeby zrobić może takie małe rondo. Dobra, zróbmy... Najpierw postawmy te pokoje. Dobra, coś takiego. No i teraz musimy usunąć wszystkie ściany i tutaj te dachy. No takie trochę jajko, nie koło, ale najgorzej nie jest, mogło być gorzej. Wstawmy coś takiego, zmniejszymy to. A maksymalnie możemy tak zmniejszyć, dobra. Dobra, wstawmy jakąś, może taką figurę i dookoła zrobimy roślinki, wstawimy. Dobra, wstawimy tu pełno roślinek. I to sobie też dookoła oświetlimy jakimiś lampkami. O, właściwie tak w środku trochę to pooświetlamy. Dobra, tu trochę odstaje nam to. Dobra, potem czymś to zrobimy, żeby tak nie odstawało. Próbujemy zrobić taką na ukos, ale tych trójkątów teraz... Dobra. I tu już normalną podłogę wstawiamy. Podłogę, <laughs> ulicę. To już normalna ulica leci. I w sumie możemy się złączyć z tą. Tu w ogóle parkingi trzeba też zrobić. Bo wiecie, mamy też bloki, do których nie dojedziemy. Takie, wiecie, osiedla. Więc tam będą tylko i wyłącznie chodniki. Zobaczmy, będą niektóre takie grubsze, a niektóre takie chudsze będą te chodniki. I wiecie, o co mi chodzi? O, na przykład tutaj możemy sobie złączyć chodnik. Może być taki, o, tutaj grubszy. Damy sobie tutaj przejście. No potem jeszcze zobaczymy, nie? Jeszcze pododajemy najwyżej jakieś ulice czy coś takiego. Dobra, a zróbmy sobie może teraz tą stację metra. Ja bym ją tutaj może wcisnęła. Takie zejście tutaj będzie. No i musimy teraz piwnicę utworzyć. No na pewno tutaj się musi zaczynać. Tu powiedzmy, że będzie peron. Ogólnie mogłam to zrobić piętro niżej w sumie. Dobra, wstawimy schody. Dobra, idealnie. No i oczywiście one będą na całą długość. Dobra. Te też wstawimy po całości. Dobra, nie, dobrze jest. Dobra, damy takie trzy przejścia. Damy jakąś taką zwykłą barierkę. Podwyższymy sobie tutaj.
I to tak sporo podwyższymy, o coś takiego, żeby wiecie, tutaj było miejsce na tory. Dobra, podłogę bym chciała znaleźć taką brudniejszą, można powiedzieć. Nie wiem, jak to nazwać. Dobra, wstawimy po prostu taki szary kolor. Czy tu wstawimy inny? Tu wstawimy coś takiego. A dół, o właśnie, dół taki ciemny wstawimy bardzo. O, coś takiego. Dobra, słuchajcie, znalazłam parę fajnych rzeczy, więc je sobie teraz postawimy. O, tu powiedzmy jest takie zadaszenie będzie. A tu zobaczcie co. <laughs> Tak, ja wiem, to jest do parkowania, ale załóżmy, że będzie to po prostu takie, wiecie, te przejścia płatne, co odbija się kartę, coś takiego. Wiecie, o co chodzi, że odbija się kartę i się przechodzi do metra. Nie znalazłam nic innego, więc no, jest coś takiego. Kamery. Rozwieźmy kamerę tutaj i kamerę na drugiej stronie. Znalazłam też takie graffiti, więc postawmy sobie, powieśmy sobie takie graffiti. Wiecie, to będzie raczej taki, powiedzmy, brudniejszy dworzec. O, taki wiecie, jak w Stanach macie. Znalazłam też jakieś takie rury różne i te rury też sobie postawimy. O, do góry. Możemy też wstawić tutaj. Mamy też wyjście ewakuacyjne, więc tutaj sobie też powstawiamy to. To jest taki fajny bajer i to myślałam, żeby tutaj wstawić, więc tą kamerę trochę wyżej. Mamy też gaśnicę. O, tu damy takie strzałki do góry. Tu będziemy mieli gaśnicę. Mamy nawet znaczek gaśnicy. Wstawimy go tutaj do góry. Tu jest w ogóle jakiś taki łańcuch, też go wstawimy. I tu mamy drugi znak gaśnicy. I sobie go nadwstawimy. No i tu też mamy jakieś tam rury. Tu w ogóle możemy zrobić taką małą kawiarenkę jeszcze, czy coś takiego. Albo taką może jakąś budkę małą. No, możemy w sumie jakiś kiosk postawić na przykład tutaj. W ogóle wstawmy tu jakieś oświetlenie, bo jest strasznie ciemno. Wstawmy takie, o, takie zwykłe lampki. Piętro, o Jezus, piętro wyżej. Bo ogólnie w metrach chyba jest tak właśnie ciemniej. Ale dobra, teraz jest ok. Postawmy tutaj jakieś ławeczki. Takie jakieś najbrzydsze, obetonowe mogą być. O, wstawmy takie trzy ławeczki. I znalazłam jeszcze, słuchajcie, tutaj takie, widzicie? Takie, nie wiem, rury. Je sobie tu wciśniemy. Oj, to jest w ogóle taka wielka rura.
A, nie można jej bardziej schować. Dobra, tutaj nie chcemy, bo jest za dużo, ale to mało możemy. I tu znalazłam jeszcze tory. Dobra, teoretycznie tu i tak będzie pociąg stał. Ale sobie to przesuniemy. Dobra, mamy tory. No to teraz musimy pociąg wstawić. Jakiś, ja tu już widziałam jakieś pociągi. To nie, bo to jest towarowy. Taki pasażer... O. <laughs> Wstawmy taki, proszę. <laughs> Nie, dobra. Nie śmiejemy się. Tu mamy zwykły pociąg. To jest chyba tramwaj. Aczkolwiek z przodu wygląda jak pociąg. No mniejsza o to. Niczego innego nie znalazłam, więc będzie coś takiego po prostu i tyle. Dobra, na tą chwilę w sumie metro mamy załatwione. Musimy zrobić jakieś ładne wejście do metra. Może po prostu odgrodzimy sobie je. Dodamy do góry platformę. Ją może trochę wydłużymy, co? Coś by się przydało przywiesić do góry jakąś nazwę albo coś takiego. Dobra, taką nazwę. Uznajmy, że to będzie nazwa po prostu stacji. I zrobimy ją po prostu, o. W takich cegiełkach. Coś takiego. Wstawimy może jakiś taki śmietniczek obok. Stacja metra jest skończona. Dobra, kolejny dzień po zmianie skina. <laughs> I w ogóle możemy jeszcze flagę tu wstawić. Taką na przykład zwykłą na, o, na cypelek. O, na sam środek, dobra. I ustawiamy je tylko... A może zrobimy taki kolor. Taki bardziej właśnie pod ten amerykański. To w sumie takie amerykańskie miasteczko trochę będzie. Tu możemy zrobić taką, o, linię ciągłą. Dobra. Stawmy sobie tutaj jeszcze, tylko tu też zrobimy linię ciągłą. A tu będzie już taka zwykła. Dobra, tu nie będziemy robić takiego skośnego, ale jedziemy dalej. Hop, hop. I dobra, trzeba tu jakieś krzoki posadzić zaraz, bo zobaczcie, co się dzieje, się tak widzicie? Zaraz coś pokminimy, dobra. A dużo osób w ogóle się pytało, gdzie są te listwy. Ogólnie są listwy oświetleniowe, więc one będą świecić w nocy. Ale one są tutaj w dekoracjach i w folderze różne. Tu musicie sobie poszukać i ogólnie ich tak nie będzie widać, bo widzicie, one są na takich... Ciężko je zobaczyć. No na przykład to jest śmieszne, że One to jest system oświetlenia stóp chyba się nazywa. Tak, oświetlenia stóp. A one nie są w oświetleniu, nie? I ja właśnie też tak wcześniej patrzyłam i nie mogłam ich znaleźć. Potem i tak będziemy poprawiać wszystko, bo wiecie, tu nam dojdzie jakiś budynek, tu coś, tu będziemy chcieli coś zmienić i finalnie i tak to wyjdzie, że połowa będzie poprzestawiana. Ej, a tu już wiem, tu zrobimy nie ulicę, tylko może tu będzie parking do tego osiedla tutaj obok. Dobra, tu możemy poprowadzić jeszcze kawałek tą ulicę. Teoretycznie tutaj możemy zrobić też parking. I zrobimy taki prosty parking. A tu bym zrobiła taki troszkę większy i skośny. Zwiększymy i zrobimy właśnie parę takich miejsc skośnych. I tak, i coś takiego. I tu bym zrobiła taki po prostu parking na razie. I tam taki mniejszy. O, tu trzaśniemy też chyba sobie parking. No i co? I ogólnie ja tutaj już bym chyba zaczęła robić bloki. W sumie one będą w większości chyba takie proste bardziej, nie? Że chyba wydaje mi się, że one takie, bo patrzymy bardziej na taki styl amerykański. I one chyba będą raczej takie proste, mi się wydaje. Ale czekajcie. Ja tutaj bym zniżyła to. I kolejne. I zaraz tutaj możemy wymyślać coś jeszcze. Tak, to zamkniemy. I takie zadaszenie. Tylko chciałabym coś teraz znaleźć. Te takie, wiecie, takie metalowe, nie wiem jak to nazwać, takie schody metalowe boczne. I wiem, że one tutaj na pewno gdzieś były, bo już je widziałam wcześniej. O, coś takiego, tylko że one są strasznie chyba wysokie. Jakbyśmy je zmniejszyli, to i tak jeszcze jedno piętro musimy dodać. Ale dobra, to dodamy jeszcze jedno piętro. Coś takiego po boku. Dobra, jest git. Teraz musimy schody tutaj wstawić, tylko one chyba będą tak wystawać, więc ja nie wiem, czy nie trzeba będzie jeszcze tego przestawić trochę. I w sumie coś takiego byśmy zrobili. Zrobimy jeszcze tutaj balkon może. I tu po bokach. O. Pousuwamy. I myślę, żeby zrobić w sumie chyba całe z cegiełki, właśnie takie jak są te schody.
Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. W innym kolorze, czy może po prostu jakiś zupełnie inny? Może takie. Dobra, i teraz ja bym chciała ozdobić. W sumie nigdy nie wiem, jak to się nazywa. Są jakieś takie wykończenia. O, to świetnie wygląda. To jest tak trochę nisko. Czy tutaj będą normalnie... O, coś takiego. Dobra, podłoga. Dobra, podłoga to chyba taki zwykły beton jej zrobimy, czy coś takiego, ale może na przykład jakiś taki ciemniejszy. Albo takie jakieś takie, wiecie, brzydsze te. O, może być nawet coś takiego. Dobra, i do góry musimy dać półściankę. A może być coś takiego. I teraz, czy te półścianki może robimy w takim kolorze? Dobra, to będzie spoko wyglądać. Robimy w takim kolorze. Dobra, taki zwykły ten wstawimy. A, i musimy zrobić zamknięcia <laughs> balkonów, żeby nam nikt nie wypadł. Dobra, zostawmy takie. I tutaj. No i teraz trzeba okna i drzwi do balkonów. Dobra, damy po prostu takie. Na sam środeczek. Coś takiego może, tylko mniejszego. Damy na dole takie. O, a tu możemy dać w sumie wszędzie te mniejsze, bo te większe się nie zmieszczą. Dobra, a te takie większe, o, to są teraz za duże już. Możemy dać tutaj jeden. Tu na środek możemy dać drugi. I też za dużo nie chcę ich robić. Ale tu mogą być. O, patrzcie. Czy obok wstawimy taki sam? No teoretycznie mieści się. Więc zrobimy obok taki sam. W ogóle trzeba chodnik zrobić. No i z tyłu chyba też chodnik zrobimy. Wiecie, tutaj w ogóle chyba zrobimy chodnik. O, po środku coś takiego. Tu jeszcze i tak musimy wstawić schody, które kurczę będą nam zawadzać chyba trochę. Albo nie. Tu z tymi miejscami parkingowymi to chyba będzie taka dupa trochę blada. Albo może zrobimy je po prostu tak, że wiecie, będą tylko dwa miejsca parkingowe. Bo tu musimy poszerzyć trochę. No, coś takiego. Nie, w ogóle całość tu poszerzymy.
I zrobimy tak, plus oni i tak będą stawać, gdzie będą chcieli, więc różnicy nam to nie robi. Ale słuchajcie, to zrobimy raczej taką biedniejszą dzielnicę. Więc ja tu bym powstawiała jakieś takie, o, widzicie, takie zepsute rzeczy, jakieś śmietniki. Coś takiego. Ale wstawiałabym tutaj jakieś takie, o widzicie, takie śmieci wszędzie. To będzie taka biedniejsza dzielnica. O, jakieś worki. No i ja bym tutaj zrobiła taką, wiecie, że to będzie taka biedniejsza raczej taka dzielnica, bym powiedziała. Raczej taka zaśmiecona. Śmieci. O, to jest fajniejsze. Dobra, usuńmy tą lodówkę i wstawmy tą. No. Takie, wiecie o co chodzi, nie? Taką trochę biedniejszą tutaj bym zrobiła, takie osiedle biedniejsze. Dobra, i teraz wstawmy sobie tutaj parę samochodów albo jakieś rowery może. Dobra, stanął tak krzywo. Jakiego i może takiego, co? No i dobra, i w sumie dwa domy mamy skończone. Na końcu będziemy dekorować to wszystko. I wiadomo, tu dojdą jeszcze na pewno jakieś znaki jeszcze, sygnalizacje świetlne i tak dalej, i tak dalej, ale to będziemy sobie wszystko chyba na bieżąco robić. Także wyczekujcie następnego odcinka, bo będzie się też działo. Pa!